Siemaneczko ludziska, z tej strony wasz host Max nie umie grać w kolejnym odcinku Detroit Become Human. Mieliśmy niezłą imprezę na statku, która skończyła się oczywiście fatalnie, bo przyjechała policja. <laughs> Że tak samo się musi kończyć. Każda dobra impreza musi ostatecznie się tak skończyć. A to nie, zła. Okej. Markus pewnie. Ale pewnie wszyscy razem, bo wszyscy razem wylądowaliśmy w tym samym... Albo nie, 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 poczekaj. To jest Markus, a rezydencja. Eee, wróciliśmy do dziada. <laughs> Dal.
Alarm wyłączony. Witaj w domu, Markus.
Da, nie, nie został jakby wykasowany z systemu zabezpieczeń, więc będzie mógł zawsze wejść. Ech.
Hej, tato. Jutro wypuszczają mnie ze szpitala.
A.
Mówili, że czuwałeś przy mnie, kiedy spałem. Eee, przepraszam cię za te wszystkie głupoty. Przestanę brać te eee.
A. Szachy? Przestał grać gówno, wrócił. E... Ciekawe. Dalej maluje obrazy? O, dywan zmienili. O, widzę, że kolejny tu obraz jest.
Kim jesteś? Jak tu wszedłeś?
Chcę się zobaczyć z Karlem.
Nie przyjmuję gości. Lepiej już sobie idź.
Proszę. Muszę go zobaczyć.
He's my father.
Jest bardzo słaby. Raczej nie będzie w stanie rozmawiać.
O. No tak, był już co stary, no to...
Markus!
On się cieszy.
Miałem nadzieję, że przyjdzie.
<laughs> Haha, dlatego pewnie żył.
Tęskniłem za tobą, Karl.
Siemano, stary zgredzie.
Nawet nie wiesz, jak bardzo.
Co się dzieje, Markus?
Ja fatalizm, zagubienie, postępowość. Oczywiście, że zagubiony jestem.
Pogubiłem się, Karl. Cały świat rozpada się na moich oczach. Naprawdę się starałem. Szukałem odpowiedzi, a zamiast nich znalazłem jeszcze więcej pytań i wątpliwości.
Witaj w świecie wolnego umysłu.
Światem rządzi głównie strach, Markus. Przed innymi, przed przyszłością. Jest jak ja, zbyt stary. Pora to zakończyć.
E, przyszłem po poradę prawdopodobnie.
Co mam teraz zrobić? Karl, mordują moich braci. Nie chciałbym odpowiadać przemocą na przemoc, ale powiedz, jaki dają mi wybór?
Życie polega na ciągłym wybieraniu pomiędzy miłością i pogardą, między wyciąganiem ręki i zaciskaniem pięści. Nie mam dla ciebie gotowych rozwiązań, Markus. Musisz zaakceptować świat takim, jaki jest, albo walczyć, by go zmienić.
Za akceptacja albo wieczna walka. Oczywiście.
Jesteś dla mnie jak syn, Markus.
Mówiłem. Papa.
Nasza krew ma wprawdzie inny kolor, ale wiem, że nasza więź przetrwa wszystko. Kiedy świat pogrąża się w ciemności, tylko niektórzy mają odwagę to zmienić. Jesteś jednym z nich.
Ja chosen one!
Staw czoło złu, ale nie pozwól mu się pochłonąć.
Więc pacyfizm. <laughs> Nie dostałem odpowiedzi. Dostałem więcej pytań. Hmm. Markus wpadł do dziada, bo dziad się cieszy. Jakaś stara świątynia.
Aha, ten, ten, ta, to, to! Brudne coś. Trzeba zrobić przemowę. No tak, bo...
Myślałem, że przy nas będziecie bezpieczne. Myliłem się. Musicie opuścić miasto, póki się da.
Zabranie stąd Alice jest najważniejsze. Złapiemy ostatni autobus. Może uda nam się przekroczyć granicę. Markus, uratuj nas wszystkich.
Nie wiem, czy mam odpowiednią ilość siły na to. <laughs> Ale zobaczę, to da się zrobić. No, tu można sobie pogadać.
Podobno nie chcą ryzykować z defektami, więc wyłapują naszych i zsyłają ich do centrum zwrotów. Do utylizacji. Za kilka godzin zostaniemy już tylko my.
Ilu naszych przetrwało atak?
Kilkuset? Może więcej, licząc tych, co chowają się w mieście. Gdybyś nie odpalił bomby, wszyscy byśmy zginęli.
Jak twoje systemy?
W porządku. Kula nie przebiła biokomponentów. Mogłeś zginąć, kiedy próbowałeś mnie ratować. Musisz przede wszystkim myśleć o naszych.
Warto było.
Tylko to się liczy.
A właśnie to zrobiłem, uratowałem cię.
Za kilka godzin będzie po wszystkim.
<laughs>
Albo zmienimy ten świat, albo zostaniemy zniszczeni. Musisz dokonać wyboru, Markus. Ale cokolwiek zdecydujesz, będziemy z tobą. Kocham cię, Markus.
Po co, po co słowa, jak można się powymieniać danymi?
Gdyby nie ty, byłoby po mnie. Dzięki tobie może zobaczę, jak odzyskujemy wolność. Nie zawsze się ze sobą zgadzamy, ale wiem, że walczymy o tę samą sprawę.
Znaczy, jesteśmy bardzo blisko poglądów, bo obaj traktujemy...
Cokolwiek zdecydujesz, jestem z tobą, Markus.
Pacyfizm jest najważniejszy. Dzięki za info. Joss jest moim kumplem. Dobra, kolego. <laughs> Porozmawiam z ekipą. A sobie się i tu.
To moja wina.
To wszystko moja wina.
Ludziom udało się namierzyć Jericho. Byłem głupi. Wykorzystali mnie. Przepraszam, Markus. Zrozumiem, jeśli mi nie zaufasz.
Teraz już mogę. Wyrozumiałość.
Jesteś jednym z nas. Twoje miejsce jest przy nas.
W fabryce CyberLife są tysiące androidów. Jeśli je przebudzimy, dołączą do nas i zapewnią nam przewagę.
Connor, przecież nie dostaniesz się do wieży CyberLife. To by było samobójstwo.
Ufają mi. Więc mnie wpuszczą. Jeśli ktokolwiek ma szansę tam przeniknąć, to ja.
Zabiją cię, jak tam pójdziesz.
To bardzo możliwe. Ale statystyka daje mi niezerową szansę, że zdarzy mi się coś nieprawdopodobnego.
Bądź ostrożny.
Uh. Dobra, wielka przemowa.
Ludzie postanowili, że nas wymordują.
Upsi.
Nasi bracia czekają w tej chwili w obozach na unieszkodliwienie.
Niemiłe rzeczy.
Najwyższy czas dokonać wyboru,
Wiesz, ludzie lubią takie rzeczy.
który może nawet zdecydować o losie naszych braci.
W naszym w kierunku obozu, by wymienić presję na władzach. Pójść atak na obozy, uwolnić androidy. E, demonstracji.
Dobrze wiem. Wiem, że kipicie gniewem. Wiem, że pragniecie odwetu. Ale zapewniam, że przemoc nie jest tu rozwiązaniem. Dlatego spokojnie powiemy im, że żądamy równości. Jeśli mają choć trochę godności, posłuchają. A jak nie, inni zajmą nasze miejsca i będą walczyć dalej. Jesteście gotowi pójść za mną?
No. Pamiętajmy, spróbujmy to zrobić mądrze. Impreza u Markusa. Okej. Tu można było jakieś trzy rzeczy, nie wiem, mam pojęcia. Prawdopodobnie rewolucja i coś z czymś. E, aha, można było bezpośrednio od razu iść do rewolucji, nie trzeba w ogóle rozmawiać na ten temat. Licho zostało zaatakowane w rozdrożu. Aha. Jeżeli nie zostało... Aha, bo może nie zostać? A to ciekawe. Przywództwo, miłość, koleżeństwo, wsparcie, Simona nie ma. Amanda zdrada, Hank przyjaźń, niestabilność programu defekt, opinia publiczna, wsparcie. Tu coś mogło się dziać, proszę. Była jakaś ścieżka, dobra. Siemaneczko, tu koniec części. Na następną część zapraszam was wkrótce, prawdopodobnie następny czwartek. Na dole będą wszystkie linki w opisie, karty, suby i lajki. Zastanawiacie się, czemu nie ma pani z menu, zobaczycie to w następnym odcineczku. Cześć, czołem, pa, następnego, pa.